Ulubiona postać bajkowa i dlaczego ona?
Mm. Mam ulubioną bajkę ym,
No.
ym, Księżniczka i piosenkarka.
Super, a dlaczego akurat ta bajka jest taka ulubiona?
Bo, bo ten, bo y, księżniczka chciała być piosenkarką.
Super, i ty też pewnie chcesz być piosenkarką. Jaka jest twoja ulubiona postać bajkowa i dlaczego?
Kopciuszek.
Kopciuszek. A dlaczego Kopciuszek?
Bo ładnie wygląda.
Super, no i co jeszcze robi? I potem e, ma księcia z bajki. To pewnie dlatego też, tak?
Moją ulubioną postacią z bajki jest Rigby ze zwyczajnego serialu.
Dlaczego?
Bo robi śmieszne rzeczy.
Dawaj.
Power Rangers.
Dlaczego?
Y, czerwony, czerwo, bo ma czerwony kolor i jest najsilniejszy. Czerwony Ranger jest najsilniejszy, dlatego że on zna różne takie symbole, że y, jest, że, te, że może dać na przykład tarczę na ataki i dlatego, że ratują świat. Pingwiny z Madagaskaru.
Dlaczego?
Bo są fajne.
A dlaczego są fajne?
Yy, bo tam robią misje. Yy, no i takie różne.
Dobra. A jakaś ulubiona postać z pingwinów?
Yy, Skipper.
No może Quasimodo, bo jest taki e, powykrzywiany i taki śmieszny strasznie.
Król Lew.
A dlaczego Król Lew?
Y, no bo y, to jest moja ulubiona bajka z dzieciństwa.
Panie Marcinku, Marcinku, jaka jest twoja ulubiona postać bajkowa i dlaczego?
A czy on z bajki?
Tak.
To Buka.
Buka.
Zdecydowanie, w sensie takim, że to jest postać, która najbardziej zaważyła na moim dalszym życiu. Wszystkie dzieci się jej bały, ja też trochę tak miałem taki, taki, taki miałem moment, tak jak każdy.
Jak każdy.
I ona była taka, no nigdy nikomu nic złego nie zrobiła tak naprawdę, a wszyscy się jej bali, ja potrafiłem się naprawdę jakoś z nią, może nie y, utożsamić, natomiast na pewno z emocjami, które ona odczuwała, w sensie takim, że jej musiało być potwornie przykro, że ona jest taka sama, nikt jej nie lubi i kwiatki więdną i w ogóle było takie, to było tak przykre, znaczy mi było przykro. Dlaczego ona się podoba, ale natomiast bałem się Hatifnatów w Muminkach.
Mhm.
Hatifnatowie dla mnie to byli ci źli, bo oni to takie, to białe, co reagowało na prąd.
Postać bajkowa i dlaczego?
E, Myślę, że najfajniejszy jest Shrek, bo jest duży, strasznie niezaradny, wesoły, e, trochę fajtłapa, ale ma dobre serce i, i, i jest śmieszny. I dlatego to jest Shrek.
Okej, dziękujemy.
Dzięki.